Witam serdecznie, ja jestem Spokojny Człowiek, to jest Europa Universalis 3 i kontynuujemy zabawę. Gramy oczywiście Turcją, znaczy w zasadzie to Otomanami, no i kontynuujemy odcinek. Ja sobie tutaj troszeczkę zacząłem, bo niestety mały błąd, nie włączyłem nagrywania, zacząłem rozmawiać, a nie nagrałem, no i niestety tam parę powiedzmy dni upłynęło zaledwie. No i zacząłem tylko jedynie mi tutaj bunt wyskoczył, bo ja sobie tutaj przestawiłem jedną rzecz. No ale dobra, to tam jeszcze nie jest jakiś problem. O co chodzi? Zbieramy przede wszystkim armię, przerzucamy tutaj. Oh shit, kurde. No dobra, to chyba jednak nie robimy nic. Dobra, zobacz, dobra, na razie staniemy. Przede wszystkim zobaczymy, co się tu wydarzy. Niestety tutaj podbijane jest Bizancjum. Ja chciałem z Bizancjum toczyć wojnę, ale wydaje mi się, że ta wojna nie będzie jednak realna. To tu jest Cypr. Państwa europejskie tutaj są, niestety. Niestety odrzucają naszą propozycję. Wszyscy odrzucają naszą propozycję sojuszu. Być może dlatego, żeśmy ich pobili. No trudno. Tak bywa. Niestety Bizancjum jest bite. To mnie bardzo niepokoi, bo ja chciałem tą wojnę zrobić tutaj Bizancjum i ich po prostu pobić. I tą Trację tutaj wcisnąć do swoich no do swojego państwa, nie? No ale trudno, dobra, poczekamy na to, zobaczymy, co z tego wyniknie. Być może uda się to wszystko jakoś opanować. Jest dopiero 2 lata dopiero upłynęły gry. Ja już odzyskałem 6 prowincji, więc naprawdę nie mogę narzekać. Być może zaraz wypowiem tutaj kolejną wojnę. Zobaczymy zresztą, jak to stoi, jak stoimy. Zresztą, czy ja mogę wam wypowiedzieć wojnę? Nie, nie za bardzo. No, nie ma komu za bardzo. Spróbujmy, nie ma za bardzo komu. Znaczy nie, wojnę to nawet nie chcę wypowiadać, bo tu nie o to chodzi. Wszyscy odrzucają propozycję sojuszu. Spróbujmy zatem wielki melanż zrobić jakiś. No tutaj może się uda coś z tego wyciągnąć. Niestety mamy niezbyt dobre stosunki, no ale dobra. Tracja tutaj dostaje, znaczy Tracja, Bizancjum tutaj dostaje po ryju. Co mnie za bardzo też nie cieszy, bo to nie jest jakaś fajna sprawa, żeby oni dostali. No bo ja chciałem ich podbić. Jeżeli podbije ktoś inny, no to ja będę musiał się potem tutaj wciągać w jakieś totalne wojny. To na co mnie naprawdę, na co oczywiście za bardzo nie liczę. Dobra, czy tu się im skończyła wojna? No nie wiem.
Stracili tak jakby swojego sojusznika. Tutaj te państwa chyba już ich nie toczą wojny, więc jest dobrze. Doskonale jest. Tylko teraz pytanie, czy... O, nie, bo nie, no oni zdobyli tą tą prowincję. Serio musieliście się tutaj wcisnąć jeszcze wy? No dobra. Wenecja też już nie jest nasza. Tu na szczęście... Szczerze mówiąc, oni nie mają, dobra. Oni nie mają żadnej prowincji. Dobra, trudno. Oni stracili wszystko, co mogli <laughs> stracić. Święta wojna. Nie, świętej wojny podbój weźmiemy. Po prostu przyciśniemy ich do wojny. Będziemy mieć tą cholerną wojnę z nimi. No dobra. Obraz na zlecenie. Tutaj oczywiście zwiększam stawkę. Kasę zwiększyłem. No i 6000 powinno wystarczyć, żeby tutaj po prostu tą prowincję zdobyć, nie? Dobra. No i mam... No niestety tutaj wpadli nasi europejscy sąsiedzi na taki pomysł, że... O shit! Mówię o shit, bo tutaj będę musiał... Zobaczcie, teraz wziąłem mapa religijna i niestety tutaj wszystko jest do czego? Dobra. No, do czego? No do tego, żeby tutaj nawracania na jedyną religię, jaką jest na pewno Mahomet. Znaczy no Mahomet, jakie... Dobra, no ale dobra, tutaj się nie będę tak trzymał, być może uda się nawet to szybciej zdobyć. Tą trację, czyli Konstantynopol. Religię oczywiście islam, nie? Musimy nawracać na islam. Jesteśmy przecież państwem islamskim, więc musimy to regularnie tworzyć. No ale dobra. Tutaj mam nadzieję, że to wpadnie. Niestety, jak grałem poprzednim razem, zwasalizowałem to. Niestety zrobiłem błąd, bo ja potem już nie mogłem jej anektować. To był cholernie wielki błąd. Kosztowało mi to, że ich nigdy nie podbiłem. Znaczy mogłem ich powiedzieć wojnę, ale nie chciałem tego robić. Dobra, tutaj widzę, że cały czas ten bunt przeskakuje z miejsca na miejsce. No dobra, tutaj mam nadzieję, że dopadnie szybko, szybko i będziemy bliżej. Niestety tutaj, jak sobie zobaczę teraz, Prowincja Akwija, Hiszpania. Niestety Hiszpania jest najgroźniejszym naszym przeciwnikiem. Najbardziej, dobra, na razie to zaraz padnie i zaraz sobie to anektujemy i będziemy mieć Konstantynopol. Bardzo fajna prowincja. Ile mamy wojska? 32 tysiące możemy mieć, więc zresztą zwiększymy sobie tutaj wojska trochę. Tak sprawdźmy, jakie to są tereny. Najpierw sprawdźmy sobie tereny. Tu jest ogólnie dużo więcej płaskich terenów niż nizin, niż jakichś tam powiedzmy gór czy wyżyn. Więc stwórzmy sobie więcej, warto było więcej jazdy. Dobra, stwórzmy sobie tak 7000. Dobra, tu zaraz padnie fajna prowincja. Taką mam nadzieję, że dopadnie. To będę chciał zresztą całą tą Grecję też opanować. To są prowincje, które wypadałoby mieć. Niestety, no, z katolickimi państwem jest tak, że oni są dosyć, bym powiedział, No wredni są po prostu, nie? Dobra, 0,25 tutaj. Na razie nie będę szedł w innowacyjność, bo będę chciał tutaj nawracać, więc będę chciał mieć księży. Czy jakieś tam, znaczy no. O, yeah. Tak jest. Dobra, i to jest chyba... Yeah, zobaczcie. Jest chyba minus 5%. Bardzo fajna sprawa. Bogata prowincja, arcybogata prowincja. Szczerze mówiąc. Chociaż nie aż tak bardzo bogata, no ale dobra. No dobra. Niech tam będzie. Będziemy mieć multum kasy. Co? Zobaczmy. Czy ja mógłbym wam wojnę wypowiedzieć? Tak, mógłbym wam wojnę, ale oni są w sojuszu z Francją i Kastylią, czyli państwami teoretycznie silniejszymi od nas, jeżeli licząc łączną ilość wojska, jaką posiadają. No to byśmy im nie dali. Dobra, mamy to, co żeśmy chcieli, częściowo osiągnęliśmy. To niestety Wenecja jest... No i też są cholera z Kastylią w sojuszu. Kastylia wprawdzie jest daleko i to jest plus, ale niestety oni mogą tu wysłać flotę dosyć mocną i może być podbój. Bardzo trudny, dobra, bardzo niewygodny przeciwnik. Tutaj troszeczkę chyba łatwiej Prowencja, Prowancja, przepraszam, Prowancja. No to tutaj to, Akwelia, no to są oni. Dobra, to jest oni, tak? Nie, to jest Raguza, przepraszam. Nie wiem w sumie gdzie to jest. A, tutaj jest włoskie państewko, dobra. Trudno. Mamy Konstantynopol, powinni się z nami liczyć. Jest niemożliwe, żebyśmy mieli z nimi sojusz. Zgadza się, no i to jest dobry ruch, bo będę mógł się znawalać monarchami. Na razie nie mogę z nimi. Ale dobra. Nie jest źle. Mamy Konstantynopol zdobyty, mamy. Ważna prowincja jest. O, misjonarz odniósł sukces i to jest świetna wiadomość. Już mamy jedną prowincję przerzuconą na islam, proszę bardzo, Macedonia. No ale tej prowincji jeszcze jest dużo. Cypr, czy ja mogę zamienić? No, mógłbym, <laughs> no tutaj jest fajnych prowincji, fajnych dużo, ale niestety trudno. Dobra. Mamelucy na razie nas nie atakują. Szczerze mówiąc, nie chcę łamać, ile to wszystko jeszcze będzie trwało. Będzie trwało jeszcze do 12 roku. Bardzo długo. Nie, do 9, przepraszam, do 9 roku. Więc już nie tak długo. O ja, Morze Czarne, tak jest. W sumie Morze Egipskie. Dobra.
Nie ma co tutaj narzekać, naprawdę. Zobaczmy, jak stoję z wojskiem. Mogę mieć 35 tysięcy, więc to wszystko się zwiększa regularnie z każdą zwycięską wojną. Tutaj no niestety nie możemy wiele zrobić. Czy ja mógłbym sobie coś tu... O, oni już widzę, że anektowali. Ale o, zobaczcie, oni mają tutaj bunt. Tutaj zaraz pojawi się jakieś państewko na bank. Czekajcie, zobaczmy. Timurydzi. Zobaczmy, ile mają wojska. Przypuszczam, że mają ogromnie dużo. Dobra. Timurydzi. Czy to jest na państwo Timurydów, czy Timurydzi po prostu? To było państwo Timurydów jest, tak? Nie? Jak się to nazywa? Timurydzi, dobrze. Timurydzi. Timurydzi. 76 tysięcy, oni są bardzo silni jak na razie. My mamy o połowę mniej. Są chyba bardziej zacofani. Nawet bym powiedział, że no, zdecydowanie są bardziej zacofani, no ale dobra, trudno. Na razie ich nie będziemy atakować. Przejdziemy tutaj, będziemy mieć tutaj jakąś jedną armię. Tutaj w Europie zostanie niewiele. Ja zamierzam to, mam nadzieję, że to będę bardzo kibicował tym buntowniczym oddziałom, żeby tutaj jakieś państwo powstało. Zobaczcie, tutaj też będzie bunt już powstaje jakiś. Liczę na to. O, na tym zdaje się jest bunt. Ale jest tylko 6000. Więc to nie jest jakaś wielka różnica, no ale dobra. Dobra. 10 tysięcy woja. Tutaj mamy. Coś tutaj, czuję, że to zaraz padnie. Że tu jakieś państwo powstanie małe przynajmniej. I będę mógł te państwo zaatakować na pewno. Chciałbym to, że moment roku. Chciałbym im wypowiedzieć wojnę, czy tak szczerze mówiąc mogę szpiega mogę, ale nie za bardzo to wygląda. Tutaj jest roszczenia, no to bym chciał, ale dobra. Widzę, że tutaj jest bunt. Oj, żeby ten bunt się do mnie nie przeniósł. Mi się wydaje, że zaraz się to może przenieść do mnie. Bardzo mi się to nie podoba. Wprawdzie to jest tylko 4000, ale... O, z Timurydami się biją, więc Timurydzi tutaj mają ewidentny problem. No, nie chciałbym, żeby oni wojnę... Chciałbym, żeby tutaj pobuntowało. Tak jest, stabilność. W szóstym roku się ta stabilność zwiększy. Ja jednak będę chciał. Nie, nie to, nie jest, nie to, chociaż to chyba to samo daje.
Dobra. Timurydzi tutaj mocno... Oj, shit, oni się przynieśli. Tak jak mówiłem, oni się już mocno przynieśli. Na 7 tysięcy, dobra. Mam nadzieję, że zaraz zaczniemy zarabiać. Dobra. Więc jest nieźle. Jest nieźle. Jak ja tutaj z flotą? Tak szczerze mówiąc, 20... Oni mi tu trzymają, 15 tysięcy. Gdzie mamy flotę? Tak szczerze mówiąc, gdzie ja mam flotę? Będę chciał przede wszystkim też być mocarstwem, jeżeli chodzi o flotę. 10 takich statków, 5 transportowych. Nie jest to jakiś tam wyjątkowy. Dobra, Adrianopol. Stwórzmy tu jakąś flotę większą. Z 5 oddziałów takich. Dobra, dwa na razie. Dwa oddziały takie większe, żeby nie przesadzać. Na flotę można wyłączyć kasę na razie, żeby na razie ona nie używana jest. W sumie i tak niewiele płacimy, no ale to zawsze tam jakiś minimalny plus, że będę chciał mieć flotę z 60 statków. Mi się wydaje, że w przyszłości może 100, może nawet 200. Na ile będziemy potęgą, to zależy od nas, dobra. Ja się zastanawiam, czy tutaj Wołoszczyzna, Czarnogóra i Raguza. I to jest święta wojna, ja mógłbym ich zjeść. Święta Czarnogóra i Raguza. Te dwa państwa mógłbym anektować. Byłyby sojusznikami moimi. Jak sądzicie, jest szansa taką wojnę wygrać? Myślę, że jest. To jest 13 tysięcy. Tutaj sprawdź 11. Dobra, to 11 tysięcy na pewno sobie poradzi z tą Wołoszyzną tutaj. Tu jeszcze mamy kolejne tysiące. No, czy ich anektować? To byłoby plus 8, tak? Pewnie. No i kolejne niestety. Dobra. Tu będę chciał dojść do, tak jak mówię, do Austrii. To jest mój cel. No i dobra. Niestety nie mam jakichś dobrych szpiegów. Ja no nie będę kasy wydawał na takie bzdety. Dobra, zastanawiam się, czy jest szansa. Dobra, ohoho, mamy dobrego dowódcę. To mamy też dobrego dowódcę. Dobra. Czy jest szansa ich pobić? Myślę, znaczy pobić, anektować nawet. To jest mój cel. Tak jest. Jesteśmy z wami w wojnie. Dobra, podzieć. Świetnie, świetnie. Mam nadzieję, że moi sojusznicy sobie tutaj z nimi poradzą. Już tam idą. Więc nie narzekam na to. Weźmy, stwórzmy jeszcze 4 oddziały. Ósmy to nawet 5. Bo mnie chyba na to stać. Tak, mam 31. Dobra. O kurczę, mam niedobór kasy. No trzeba uważać i to mocno.
Aha. <laughs> Myślałem, że tą kasę podniosę, ale przecież zablokowałem sobie te Słowaki, nie? Wtedy. Wołoszczyzna. Nie no, raczej nie mają tu szans. Tu raczej... Te prowincje bym chciał może anektować. Zobaczmy, Raguza. Czy jest szansa... Znaczy nie anektować, tylko zwasalizować, przepraszam. Zażądaj daniny. Tak, jest szansa, to byłby może nie jakiś wielki, ale plus. Potem byśmy chociaż na Mołdawię, to nie wiem, zobaczymy. Transylwania. Oni właśnie mają już Czechów i Węgrów, więc tutaj na pewno wojna totalnie duża mogłaby z tego wybuchnąć. Dzieci są troszeczkę dalej, no ale na pewno mogliby przejść. No, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Takie zdobywanie powoli. Który dowódca ma tutaj? Tutaj umarł, ale trudno. Na razie nie potrzebujemy jakichś dowódców. Mam nadzieję, że niebawem to padnie, to państwo. No może się tutaj zbuntuje, może coś z tego wyrośnie. No, przydałoby się. Chciałbym... Uuu, cudownie! Cudownie, zobaczcie, co się wydarzyło. Kibicuję bardzo. O, super. Zobaczcie, co się dzieje. Bardzo kibicuję moim tutaj sąsiadom, żeby mi się tutaj popsuło. Uuu! Zobaczcie, czyżby im już miał... Mógłbym ich anektować, ale oczywiście wolę ich zwasalizować, co też jest pewnie dobrym, tak, dobrą sprawą. Mamy jednego sojusznika, potem będzie można ich chyba anektować, więc też nie jest to zła sytuacja. Wygraliśmy jedną prowincję, no ale to jeszcze nie jest koniec. Kiedy będzie... No jeszcze niedługo. Chyba pójdę za cofanie lekko, dobra. Dobra, tutaj widzę, że wygraliśmy. Mogę ich anektować, ale jeszcze zanim to uczynię, pójdę sobie tutaj. Wiem, że z tym państwem, z tym małym państewkiem często potem były wojny, więc jest szansa, że to mnie potem ominie. Czarnogóra już jest nasza. Wiadomo, to nie jest nie jakieś wielkie państwo, ale zawsze coś. Warto mieć właśnie takich sojuszników, wasali, nie?
Wołoszczyznę w sumie też można by zwasalizować. W sumie oni tam wiele nie dają, więc... Wołoszczyzna bunt. No ale tam oczywiście nasi sobie poradzą, mamy świetnego generała. No i też wygramy. A tutaj mogę anektować, ale tylko oczywiście nie będę to robił, bo to jest mi niepotrzebne. Oni bardzo dużo kosztują, więc dobra. Tak, ale teraz was już będę z przyjemnością anektował. Tak jest. I teraz zobaczcie. Chociaż dziwi mnie to, że tutaj... Dobra. Świetnie. Mamy Wołoszczyznę zanektowaną. Jesteśmy już w Transylwanii, prawie że teraz. Trochę mnie to teraz boli, że tutaj... Dobra, zobaczymy, ile mogę wojska mieć. Wojska mogę mieć 39 tysięcy, bardzo dużo. Taką rzecz chciałbym zobaczyć. Na 15 stronie jest. A, na razie widzicie, tutaj, żeby nie przekraczać tak powiedzmy 25, 35, powiedzmy do 25% prowincji można mieć prowincje nierdzenne, nienarodowe, o, tak bym to powiedział. Powyżej 25 prowincji nienarodowe zaczynają się no, bunty, no chociaż już tak około 25 to też już są małe bunty, ale to jeszcze jest nieźle. Najlepiej mieć rdzennych, tak mi się wydaje, że no, najlepiej, no czym więcej, tym lepiej prowincji rdzennych, ale jeżeli, no w ostateczności takie 35-40% to już jest taka ostateczność, ale to wtedy trzeba mieć naprawdę bardzo silną armię też, bo będą bunty. No i też trzeba się liczyć, że ktoś może dołączyć do takiej wojny. Dobra, na razie raczej nikt nie dołączy. Zobaczymy, kto stoją tam. Jakichś wielkich prowincji nie mamy. Czekam. Dobra, teraz co? No już jest dobrze. Tu będziemy mieć już sojuszników. Małych, bo małych, ale zawsze coś. Dobra. A kto tu tutaj przyszedł? A, myślałem, że przyszedł, dobra. Mi się już powaliło w głowę. Dobra, czy ja mogę zaprosić was do sojuszu? Nie za bardzo. Czy mogę was zaprosić? Nie za bardzo. Chociaż mogę wam dać królewski melanż, to na pewno przyjmiecie. Weszliśmy świetnie. Z nami też. Weszliśmy, dobra. Dobra, pożenimy się tutaj z nami trochę. Warto się żenić, warto się żenić. Dobra. Wyłączmy to. Obraz na zlecenie. Jeszcze bym chciał... No. Dobra, tutaj co my tutaj mamy?
Dobra, trudno. Albania, z kim oni mają tutaj święta wojna? Cypr. To nie jest jakiś wielki przeciwnik. Szczerze mówiąc, jest szansa ich pobić. Mamy przewagę na pewno nad nimi jeszcze. Jeszcze przez kilka lat będziemy mieć przewagę. Augsburg. Na skos. Augsburg to też nie jest jakiś wielkie państwo. Nie, Kastylia, przepraszam, to jest nie zapraszam wiary katolickiej, będą w stanie ich bronić. No. Co oni tu mają? No mają jedną, dwie prowincje. Czy oni mają jakąś wielką armię? Chciałbym zobaczyć tak na początek, żeby mieli samą armię. Jak oni się nazywają? O, kurczę, Wenecja. <laughs> Zapomniałem. Wenecja. 10 tysięcy tylko, więc nie ma strachu. Ale tak jeszcze zobaczmy. Kastylia pewnie będzie ma ze 40 tysięcy, znają życie. Z potęga. No, ale zobaczmy jeszcze morską. Czy oni są w stanie coś nam tutaj zrobić? Pewnie nie. Pewnie nie. 24. O, mogą nam zrobić. No, chociaż w sumie nie aż tak bardzo dużo. Ale mogą nam zrobić. Mają, przypuszczam, więcej. No dobra, tutaj możemy sobie stworzyć jeszcze kilka statków więcej, żeby mieć tutaj powiedzmy te 20 parę, 36, 39 mogę mieć armię. No, armię mamy dużą. Tutaj już mamy, to są nasze prowincje. Ile mają Węgry, tak szczerze mówiąc? O, to wiadomo, to już też mogło być zagrożenie. Mają 18 tysięcy. Węgry nie mają dużo, można by się tutaj wbić na chatę. Więc Transylwanię można teoretycznie bić. Węgry mają mało. Zastanawiam, ile mają... O, Brandenburga, Czechy. To już jest... Ciekawe, ile mają Czechy. Pewnie dużo, oni są chyba cesarzami, ale nie wiem. Więc to jest 26 tysięcy. Mają dużo, ale teoretycznie my mamy też dużo. Dobra, wiecie co, zakończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę. Będę wiedział, że rzucać mam częściej. No i cóż, do następnego razu. Cześć!